W tym roku mieszkańcy miasta mieli do dyspozycji dwa i pół miliona złotych. Głogowianie złożyli ponad pięćdziesiąt projektów, z których komisja weryfikacyjna zakwalifikowała trzydzieści osiem. W sumie oddano na nie ponad siedemnaście tysięcy głosów.
To jest piękny wynik, to świadczy o dużym zaangażowaniu mieszkańców.
Pomysły mieszkańców najczęściej związane były z ich najbliższym otoczeniem. Dotyczyły budowy chodników, parkingów, placów zabaw czy remontów ulic. Głogowianie wybierali także projekty ogólnomiejskie. Wśród nich znalazł się zakup nowoczesnego sprzętu ratownictwa drogowego dla głogowskich strażaków.
To jest sprzęt do ratowania na drogach, do cięcia, do wycinania, do rozpierania, szczególnie pomocny przy zdarzeniach drogowych, wtedy kiedy trzeba dotrzeć szybko do osoby poszkodowanej i ją po prostu wyciągnąć z zakleszczonego samochodu.
Mieszkańcy zdecydowali również, że po Głogowie będzie jeździł nieoznakowany samochód z wideorejestratorem. Miejscowa policja będzie go wykorzystywała do walki z piratami drogowymi.
Jest to, myślę, że szczególny przykład postawy takiej obywatelskiej, zrozumienie tej sytuacji bezpieczeństwa na drogach. No, może być tak, że ci, którzy głosowali za tym projektem, będą również w pewien sposób beneficjantami tego projektu, ponieważ może się im zdarzyć, że przekroczą prędkość i niestety policjanci będą musieli na to zareagować.
Budżet obywatelski w Głogowie realizowany jest już po raz drugi. Z roku na rok zwiększa się liczba pomysłów ze strony mieszkańców na kolejne inwestycje. Cieszy to szczególnie władze miasta.
Budżet obywatelski ma wskrzesić taką obywatelskość, a inicjatywy zrealizowane na wniosek mieszkańców myślę, że cieszą podwójnie, bo cieszą nas, że coś możemy zrobić konkretnego dla mieszkańców i cieszą mieszkańców, bo czują się ważni.
W ramach budżetu obywatelskiego w przyszłym roku zrealizowanych zostanie dwadzieścia zadań.